Dzisiaj przyjechaliśmy na targi Security Expo w Warszawie. Zobaczymy, co ciekawego będzie na tych targach. Idziemy do środka. Właśnie tam się kierujemy, czyli na halę C. Tutaj właśnie będą targi bezpieczeństwa, czyli kamery powinny też być. Poza tym jesteśmy tutaj, bo za rok, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym, również będziemy tutaj się wystawiali. Właśnie między innymi pewnie na tej hali. Jeżeli w następnym roku ktoś będzie zainteresowany, żeby zobaczyć, serdecznie zapraszamy do naszego stoiska. Oczywiście poinformuję, na którym stoisku my będziemy i też będę informował, jak już będzie to zaklepane. Dobra, idziemy teraz do środka. Jesteśmy wewnątrz. Na dzień dobry. Musieliśmy zeskanować kody Q R. W tamtym miejscu zresztą. Widzimy duże kamery. No i najpierw przejdziemy się, zobaczymy w ogóle, co tutaj mamy. A jak będzie coś ciekawego, to wam to pokażę. Dobra, jesteśmy na stanowisku Cam Tower. Możecie zobaczyć tutaj logo. I teraz mają tak, specjalizują się w takich oto wieżach. Czyli mogą wam zrobić taką wieżę. Ale co mnie ciekawego tutaj zainteresowało? Otóż A I Box. Ja mam co prawda takie A I Box, jeszcze wam nie pokazywałem. Natomiast tutaj ta firma pokazuje coś innego. Troszeczkę nowszy A I Box niż ja posiadam, ponieważ jak widzicie w tym miejscu, zobaczcie, jeżeli człowiek się porusza, jest taki egzoszkielet. I tutaj dowiedziałem się od panów, że nawet we mgle jest w stanie ten A I Box, e, wyśledzić człowieka. Dzięki temu też jakieś, e, przypadkowe alarmy nie powinny się zdarzać. Okej.
Natomiast możemy ustawić próg, powyżej y, którego nie będzie się włączało.
Okej, czyli w tym A I Boxie możemy tak naprawdę wszystko zaprogramować. Progi, białe listy, y, możemy zaprogramować wykrywanie tablic, y, wykrywanie tak naprawdę ludzi, y, osoby, pracowników, dodawanie, y, dodawanie alarmów. Ma, ten A I Box też ma wyjście alarmowe, więc bez problemu do takiego A I Boxa możecie dodać tak naprawdę wszystko. Oczywiście możemy zaprogramować taki A I Box. Mamy gotowe moduły, które dodajemy. Myślę, że na ten moment taki A I Box ma duże zastosowania właśnie w firmach, prze-, przede wszystkim w firmach. Bo dla zwykłego użytkownika podejrzewam, że taki A I Box no, będzie cenowo niedostępny. Ja za swojego płaciłem około pięć tysięcy złotych, a tutaj podejrzewam, nowszy jest, więc dużo więcej będzie kosztował.
Dwa razy. Do tego trzeba policzyć usługę y, montażu, więc no, to nie jest dla zwykłych zjadaczy chleba, że tak powiem. Ale funkcjonalność na pewno bardzo fajna. Dobra, a teraz jesteśmy na stanowisku Omtech. Dobrze mówię? Dobrze. E, firma zajmująca się między innymi G P S-ami, więc tutaj pan nam troszeczkę opowie, e, czym mniej więcej się ta firma zajmuje i co ciekawego posiada w swojej ofercie.
Również dostarczaniem ich do firm trzecich.
Mhm.
Posiadamy też swój system, w którym te G P S-y wykorzystujemy.
Okej. Czy na przykład mają Państwo tylko do jakichś samochodów, czy też do motocykli na przykład?
Mamy do floty lekkiej, do dostawczaków, do floty ciężkiej, bo nasze G P S-y potrafią się zintegrować z tachografem, jak i do maszyn budowlanych, różnego rodzaju rozwiązań.
Okej. Mhm. Okej.
Tutaj poza lokalizacją mamy też połączenie z kanem i informacje o pojeździe typu paliwo, średnie spalanie, zużycie paliwa.
Swój system Państwo też posiadają. Możemy zobaczyć?
Tak, bardzo proszę.
Czyli to jest ten system.
Tak, to jest ten system.
Czy jakieś demo, czy nie? W tym momencie?
Eee, tutaj w tym momencie mamy lokalizację.
Jest. Zobaczcie, tutaj mamy demo.
Mamy pojazd.
I to jest Państwa system.
To jest nasz system.
Czy to jest w Polsce robiony?
Tak, to jest przez nas robione w Warszawie.
Okej.
Wszystko jest robione łącznie z produkcją nadajników, też jest robione w Polsce.
Mhm.
Tu mamy połączony z Toyotą Yaris. Otrzymujemy informacje o paliwie, o tym, kiedy był ostatni raz włączony zapłon, aktualną lokalizację pojazdu i informacje o tym, ile ma jeszcze paliwa w baku.
Mhm. Okej.
Dodatkowo oczywiście jest, no oczywiście dodatkowo jest historia tras, postoje, tego typu rozwiązania.
Nawet paliwo w baku.
I mamy informację, ile samochód przejechał, gdzie był, z jaką prędkością jechał. Mamy zadeklarowaną prędkość sto dwadzieścia kilometrów, przekroczona została o cztery kilometry, więc jest na czerwono wyszczególnione.
Rozumiem. Czy Państwo instalują, mają jakichś instalatorów?
Eee, mamy też swoich instalatorów, sami instalujemy, mamy instalatorów na terenie całej Polski.
Okej. Rozumiem. Dziękuję w takim razie. Coś jeszcze Państwo ten robią oprócz G P S-ów?
To wszystko.
Wszystko.
Tak jest.
Super. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
A teraz idziemy do stanowiska, które możecie znać z ostatnich targów. Tego pana możecie kojarzyć. Ostatnio również nam zaprezentował kilka kamer. A teraz zapytamy się, czy Państwo coś nowego posiadają.
A tak, a tak, no pokażę.
O, widzicie?
Na przykład, bo czasami jak mamy rejestratory, to potrzeba coś małego, estetycznego.
A jednak warto było podejść. Poczeka pan sekundkę.
Mogę pana nagrywać? Mogę, nie?
Jasne, proszę bardzo, bo to tutaj jestem.
O.
Coś takiego małego, a to jest rejestrator pięciokanałowy, trochę większy, pięciokanałowy, trochę wie-, pie-, znaczy, no, a to jest stary podział jeszcze z czasów, z czasów analogowych, wie pan, został, prawda?
Pięciokanałowy? Nietypowy. Zawsze cztery albo osiem, nie? Okej, dobra.
Natomiast on jest trochę większy, żeby tylko dysk nam się zmieścił, prawda?
Nie, no to jasne, nie potrzeba nie wiadomo czego.
Albo jest czasami taki, taka potrzeba, żeby sobie podłączyć coś w salonie do podglądu, bo ten główny, na przykład dwudziestokanałowy gdzieś tam schowany, a ten tutaj ładny taki.
Aha. Dokładnie. Ale ten to ładnie wygląda.
Tak.
A cenowo jak?
trzysta siedemdziesiąt złotych brutto.
O, to niedużo.
Tak. Tu mamy kamerkę, bo czasami jest tak, że już nie mamy nic, w sensie takim, że nawet zasilania. I ona jest bateryjnie zasilana.
No.
Tu mamy połowa, to są dwa ogniwa. Tu mamy czujkę P I R, czyli dopiero jak człowiek przejdzie, to ona się aktywuje, łączy się po Wi-Fi, nagrywa na rejestrator, albo nie, bo możemy kartę pamięci.
Nie rozumiem. Czyli można na rejestrator z rejestratorem ją połączyć? Bo zazwyczaj kamery właśnie na baterię nie łączymy.
Można. To jest coś innego, tak, to jest coś innego.
Okej.
Uchwyt magnetyczny, czyli możemy sobie ją przenieść.
Dobra.
Ktoś tutaj pytał na przykład o monitoring magazynu, no i tam się zmienia, żeby sobie przenosić.
I jak długo wytrzyma na baterii, jeżeli będzie połączona z rejestratorem?
Ech, to znaczy ona będzie się nam, jak będzie człowiek chodził, to ona się wtedy łączy. Wybudza Wi-Fi, tak, tak.
A, w ten sposób, czyli spoko, to dobre.
Jak będziemy mieli kilkanaście wybudzeń dziennie, do sześciu tygodni.
Czyli reasumując, na rejestratorze nie będzie cały czas widoczna, tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli się człowiek pojawi. Bardzo dobre rozwiązanie, naprawdę.
Tak, no bo tak to by nam drenowało baterię. To znaczy w miejscu, jak będzie cały czas ruch, jakbyśmy się to zamontowali, to będzie nam tą baterię tak.
Tak, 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 tak. No to wiadomo, instalujemy w miejscach, gdzie nie ma tego ruchu.
Ale tak, ale jak mamy kilkanaście wybudzeń dziennie, do sześciu tygodni nam będzie działać.
No to super.
Po Wi-Fi i też co więcej, nie tylko, e, z V D Line'em, z każdym innym rejestratorem po ONVIF nam się połączy, bo sprawdzaliśmy.
I też będzie się wybudzać zajebiste. To naprawdę bardzo fajne.
Dokładnie tak samo.
No to to super.
Z takich jeszcze innych rzeczy też mamy, e, punkty dostępowe, cztery G, prawda? I teraz to, co jest istotne, on jest zasilany P O E i daje nam dalej P O E do kamery.
Cztery, na, na kartę SIM.
Ta karta SIM cztery G.
Ok, i też P O E?
Też P O E.
A czyli normalnie zasilany zasilaczem czterdzieści osiem pięćdziesiąt dwa.
czterdzieści osiem voltów, tak? Tak, czyli podłączamy, wkładamy kartę, kabel wypuszczamy, podłączamy kamerę, działa.
Okej, okej.
Mamy cztery G połączenie.
Możemy też połączyć z ten switcha i wtedy więcej kamer do tego podłączyć.
Tak, coś więcej, jasne. Tak. E, dalej mosty, mosty Wi-Fi, też tak samo właśnie jest most Wi-Fi, też czterdzieści osiem, bo niektórzy producenci mają na przykład dwadzieścia cztery, prawda?
No bardzo fajnie. No właśnie, że w dziewięćdziesięciu procentach jest dwadzieścia cztery wolty i to jest złe.
Tak, a my tutaj właśnie czegoś szukamy takiego innego. czterdzieści osiem wchodzi, wychodzi, punkt, punkt, dwa, cztery, pięć, osiem gigaherców, zależy od tego, od potrzeby, z przepustowości.
No, no super. Jaka odległość?
Mamy, no to może być i, i trzy kilometry, tylko oczywiście musi być fizyczna wid-, widoczność, prawda, bez przeszkód.
Nie, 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 no właśnie, bo są na kilometr trzy i, i dalej, nie?
Tak, tutaj, tutaj trzy, trzy będzie nam, e,
W zależności od do trzech kilometrów. No do, do trzech, no niech będzie nawet kilometr działał dobrze, nie?
działało. Tutaj na przykład, no podobne już monitory mieliśmy, teraz mamy takie nowe, czyli tutaj mamy teraz monitor, który, gdzie mamy Androida dwanaście.
Mhm. Okej.
To ma nam, y, Działać jako takie centrum budynku.
Ale to ma H D M I czy coś? Nie. Nie ma.
Nie, nie ma. To jest monitor wideodomofonu, znaczy tablet, nie tablet, przystosowany jest przede wszystkim do pracy non-stop.
Dobra. Czyli tablet. Okej.
Ma Androida, też oczywiście odbierze połączenie z paneli zewnętrznych wideodomofonu, ale tutaj sobie zainstalujemy, co nam potrzeba.
Mhm.
Mamy jakiś smart home, jakikolwiek, większy, mniejszy, Tuya, Grenton, Yubi, system alarmowy, żebyśmy nie mieli.
A możemy, a możemy, sklep Play jest, możemy doinstalować sobie jakąś aplikację.
Tak, tak, możemy.
Okej.
Mamy normalnie sklep Play, można sobie doinstalować, co nam jest potrzebne, prawda? Po to, żeby przy wejściu do domu nie było włącznika, e, e, klawiatury od alarmu, e, jakiegoś tam termostatu, tylko wszystko mamy tutaj jako aplikację, prawda?
Mhm.
Do tego panele zewnętrzne, jednorodzinne, wielorodzinne, zależnie od zastosowania. Zapraszam jeszcze dalej. A tutaj mamy Akuvox też Akubela, takiej wyższej jakości, wyższej rozdzielczości, dwanaście i pół cala, dwa i pół K. To widać, że ostrość tego ekranu jest taka dość spora do integracji na przykład z systemami K N X.
Mhm.
Albo tutaj w formie takiego, że wyjmujemy włącznik, pod puszkę sześćdziesiątkę wkładamy coś takiego i wtedy też, też tu jest Android i też możemy sobie...
No to bardzo fajne jest. Tutaj?
Tak, tu jest nawet Android, tak. Tu jest Android, prawda, w takiej, w takiej formie. Też możemy sobie e,
No ale co w tym momencie? Do czego nam wykorzystamy na przykład coś takiego?
do sterowania, czy byśmy chcieli.
Świat...
Oświetleniem, na przykład, prawda, ciemniej, jaśniej, cieplej, zimniej, czy jakieś sceny, wejście, powrót do domu, wyjście z domu.
Ale to tylko i wyłącznie programowo, nie ma tam y, jakichś...
Też są przekaźniki.
Są przekaźniki do tego.
Są przekaźniki, tu są dwa przekaźniki, natomiast są też modele, które mają cztery przekaźniki, ale wszystko nam się łączy po prostu programowo po jakimś tam A P I, komendy nam wysyła, to też systemy już tam posiadają, prawda?
Czyli to możemy też łączyć normalnie z naszą siecią.
Tak.
Okej. No super, to, to mi się bardzo podoba.
Z naszą siecią.
Dobra, mamy do tego jakąś aplikację, czy nie?
Też mamy. Też mamy aplikację, też nam się nazywa Akubela i też możemy sobie z tym, o, o, zarówno to może być jako wideodomofon, bo tu też nam, jak tam naciśniemy, tutaj nam się pojawi osoba odwiedzająca, że też nam to dzwoni po prostu, prawda?
Mamy normalnie. Okej, no to to spoko. A czy tu do tego dzwonek jest wbudowany, czy dokupujemy, czy podłączamy?
Yy, znaczy, bez problemu, tam jest wejście dzwonkowe. Czyli po prostu sobie podłączamy, prawda, tak, albo stosujemy sobie po prostu dalej.
Jest wejście. Okej. No to super jest.
Kamery różnego rodzaju, te na przykład w kolorze antracytu, czyli takim teraz modnym, jak mamy elewacje zewnętrzne w budynkach, czy, czy jakichś przemysłowych, czy biurowych, ale też y, prywatnych, indywidualnych.
Mhm. Tak, te kolory bardzo ładne są.
Tak, to jest szary antracyt R A L siedemdziesiąt szesnaście.
No i kamerki, które już znamy.
Tak.
Także nawet sam rejestrator i ta kamera to już jest bardzo fajny produkt. No i przede wszystkim przystępnie cenowo, nie?
Tak, sposób, e, już mówię, to jest system, e, tak, bo zostaliśmy dystrybutorem e, systemu alarmowego Ajax.
Tutaj? Coś nowego?
To jest projekt, czy produkt ukraiński, systemy bezprzewodowe, przewodowe, na przykład też takie ciekawe czujki bezprzewodowe, z, które robi w momencie aktywacji, bo to jest czujka, czujka ruchu, taka jak w systemach alarmowych spotykana, ale bezprzewodowa.
Okej. Mhm. Czekaj pan sekundkę. No, ale taka już ładnie wygląda.
I w momencie aktywacji, czyli ktoś tutaj przejdzie, robi trzy zdjęcia. Raz, dwa, trzy.
Okej.
I wtedy widać, kto to aktywował. Zaraz tutaj spróbuję sobie znaleźć tą aplikację.
Ale powiem szczerze, że ładnie wygląda.
Tak, jest wizualnie, to jest, to jest centrala alarmowa, to jest centrala alarm-, alarmowa, to jest czujnik zalania, to są elektrody, czyli jak położymy, tam się woda naleje, no to nam się aktywuje.
Nie jest to taka jak tandeta, nie? O. O. Mhm. Rozumiem.
Też można na przykład system do, rozbudować sobie elektrozawór.
Czyli w tym zestawie mamy tak, czujkę, tutaj jest centrala, a to?
To jest y, czujnik temperatury i dymu, prawda? O, tu sobie wlatuje, żeby przeciwpożarowe też bezpieczeństwo było.
Okej, dobra. Co tam jeszcze ciekawego mamy?
Kontaktron bezprzewodowy na okna drzwi.
Dobra.
No pilot, prawda? Uzbrój, rozbrój, y, wywołaj alarm.
Mhm.
Y, kurtyna, czyli wią- wąska wiązka, przecięcie w tą stronę powoduje alarm.
Tak, tak, tak. No to, to super.
Też tutaj mamy...
Ale mamy wtedy drugi, drugą część do tego?
Nie, bo to nie jest mikrofalowa, tylko podczerwieni.
Okej, czyli tylko wiązka podczerwieni, przechodzimy przez to i od razu wywołuje się alarm.
Tak. Tak.
To...
Tutaj mamy, to jest, to jest centra, to jest wewnętrzny sygnalizator, wewnętrzna syrena.
A, w ten sposób.
Tak, tak ładnie wyglądająca, prawda, to jest jakiś materiał.
No, no, no.
Ale ma sto dwadzieścia decybeli, czy taki standard jak yy, przycisk, który możemy sobie dowolnie zaprogramować, co ma nam robić, bo na przykład też można to sobie rozszerzyć o elementy smart home, czyli taka przejściówka, żeby wszystko było w jednej aplikacji.
No to, to dużo. No dobra. Teraz tak, tą centralę tylko przez aplikację y, robimy, czy przez...
Tak, tak, jeśli sobie właśnie, jak, jak to sobie programujemy, to skanujemy sobie kody Q R, które tutaj są albo na pudełku, tak, dobra, więc mamy kody Q R, skanujemy sobie i później po kolei zaczynamy od huba, bo to jest centrala, po kolei dodajemy i mamy działający system.
Na komputerze nie? No. Nie, nie będę pokazywał na tym kodu Q R. Mhm. Okej. I tutaj pan ma ten.
Na przykład tutaj mamy z naszej ekspozycji i teraz mogę sobie poszukać na przykład w powiadomieniach, chcę właśnie z tymi zdjęciami bezpieczeństwo, tu są zdjęcia, ale tutaj będzie, o, wykryto ruch, motion cam handlowy u nas i wtedy widać, o, proszę, że kto aktywował alarm.
Aha. Okej. W porządku. Fajne.
No bo czasami się zdarzają jakieś fałszywe alarmy, zwłaszcza jak na przykład mamy koty.
Nie, nie, to fajne, fajne jest, no.
Bo chodzi nam o to, że kot, jak gdzieś nam sobie pies, to może nie, ale kot jak nam się tam gdzieś drapie przed czujkę, to on będzie bardzo dużym obiektem, prawda, w porównaniu i może nam to aktywować.
No to... Mhm. Standard. A tak cenowo już Państwo znają, czy jeszcze nie?
To znaczy, no cenowo to jest porównywalne, jakbyśmy coś na rynku brali innego, Satel, Jablotron, prawda, tam też są jakieś systemy bezprzewodowe, to jest wszystko bardzo porównywalne.
Tak, tylko że właśnie pytanie, czy Państwo są konkurencyjni, bo jeżeli ktoś zna Satela, już znają ludzie. Wiadomo, że jeżeli Państwo pokażą to, a Satel będzie obok, ktoś wybierze Satela, nie?
To znaczy, no to jest zawsze, to jest nasza praca teraz, prawda, żeby też, tak, tak, ale też tutaj, żeby, no to jest no inne podejście, to jest takie podejście, że mamy wszystko w jednej aplikacji, prawda, że to jest takie elastyczne, przemyślane od początku.
Żeby rozreklamować.
Tutaj mamy jeszcze też elementy tego systemu, tego
A czyli to też jest jakby dodatkowe.
To też jest Ajax, tak, to też możemy sobie to jeszcze rozbudować. O, to jest, prawda, centrala taka sama, ale tutaj na przykład mamy, to jest czujnik jakości powietrza, że nas informował, prawda, że jest, e, tak, też, też, oczywiście, ale wilgotność, temperatura, e, jakieś tam cząstki zawieszone, do różnych zastosowań, prawda, na przykład tam monitoring, e, nie wiem, w przedszkolu dzieci, prawda, albo inne miejsca, gdzie jest po prostu już za duszno, żeby coś trzeba było otworzyć, przewietrzyć.
Mhm. Smog. <laughs> Ale to, ale to... Okej. Okay. Czy to ma jak... Nie ma wyjść pewnie, albo wejść, co? Alarmowych.
Nie, nie, bo to łączymy sobie bezprzewodowo z całym systemem.
A czy właśnie tamta centrala ma jakieś wejścia analogowe, czy nie?
Nie, natomiast jest taki multitransmitter, to się nazywa urządzenie, gdzie są wejścia alarm, wejścia po prostu.
Mhm. Czyli możemy do tego dołączyć.
Tak, albo możemy, mamy jakiś tam, powiedzmy, stary system alarmowy, jakąś starą centralę i możemy ją sobie podłożyć, podłączyć, bo czujki nam działają, prawda, to są urządzenia długowieczne.
Mhm. Czy czujnik temperatury też tu gdzieś jest?
Są oczywiście.
Są.
W każdej czujce jest czujnik temperatury.
Bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję bardzo.
Także naprawdę firma super, polecam. To nie jest, mówię, żadna reklama, nie? Żeby nie było. Po prostu pierwsze stanowisko, które od A do Z naprawdę pokażą, coś ciekawego mają też. Wszystkiego dobrego. Idziemy dalej szukać. Coś dla pasjonatów. Hikvision, więc zobaczymy. Jakościowo tak sobie. Zobaczcie. Pewnie kosztuje majątek, a jakość nie zachwyca. O, tutaj mamy coś fajnego. Zobaczcie. Goblin. Możecie sobie przeczytać, co to za cudo. O, pokażę wam, jak to wygląda.
Teren wiedzie.
Idziemy dalej, coś poszukamy ciekawego. Zamki jakieś w większości. Kamer naprawdę bardzo mało. A jak są, no to nic nadzwyczajnego. Nic, co by przykuło moją uwagę. Jakieś wkładki. O, tutaj znalazłem bardzo ciekawe stanowisko. CamSafe, jak dobrze to czytam.
Tak, dobrze pan czyta.
I tu mamy uchwyty do kamer. Jeszcze nie spotkałem się na targach z stanowiskiem do uchwytów, tak naprawdę do kamer. Coś pan opowie ciekawego?
Tak, tak. No więc my, my chcemy wypełnić, my chcemy tą niszę wypełnić i my jako CamSafe chcemy zaserwować uchwyty do, do kamer wszelakiego różnego sposobu montażu, rodzaju.
To ja wezmę. O. No. Bo... Okej.
Generalnie nasza dewiza jest taka, to nie, że...
Bo tutaj mamy nawet fajny uchwyt do kilku kamer. Hm.
Tak, to jest takie rozwiązanie typowo halowe, bo podstawę montażową mamy pod blachę ryflowaną.
Nawet do sklepów bardzo fajne rozwiązanie.
Tak, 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 zgadza się.
Uchwyt, monta-, montaż jest pod blachę ryflowaną, czyli taki typowe hale typu Panattoni.
Mhm.
No i spód mamy pod cztery kamery, gdzie często na takich dużych, dużych przemysłowych rzeczach stosujemy na jednym.
No to jest bardzo dobre rozwiązanie. Czy Państwo swoją stronę jakąś posiadają? Posiadają. O.
Tak, tak, posiadamy stronę
W razie czego macie tutaj stronkę.
camsafe uchwyty kamerowe kropka p l. Tam znajduje się cała oferta, która na bieżąco się rozszerza.
Okej. Bo dużo osób pyta się też o uchwyty właśnie do kamer i szuka czegoś takiego, nie?
Tak, no i powszechnie wiadomo, że wszystkie takie wysięgniki, które widzimy na, na instalacjach, na ulicach, są po prostu, brzydko mówiąc, rzeźbione.
A są gotowe rozwiązania, tylko trzeba je znaleźć po prostu.
Dokładnie. Więc instalatorzy będą na pewno wiedzieć, wiedzieć o, o czym mowa, o, te, o tej rzeźbie, więc dewiza jest taka: nie rzeźb, my już to wyrzeźbiliśmy i przyjdź do nas po gotowy produkt.
Mhm. Dobra, e, tu widzę akurat uchwyt do kamery.
Tak, do P T Z.
Tutaj, jeżeli, tak, tylko że e, wewnątrz są różne, że tak powiem, e, rozmiary, różne średnice tych kamer.
Różne głowice, tak, tak.
Są większe i mniejsze. Czy tutaj możemy dobrać ewentualnie do rozmiaru głowicy, czy po prostu ściskamy i tyle?
Ten, ten konkretny uchwyt jest regulowany, to jest, działa na ścisk, na skręcenie pod, załóżmy, siedemdziesiąt procent wszystkich P T Z-ek.
Nie, bo mi chodzi może adapter jakiś Państwo posiadają do tego, czy nie? Nie ma.
Jeśli, jeśli klient, jeżeli ten uchwyt nie podpasuje dla kamery klienta, to my gorąco zapraszamy, by klient napisał do nas: mam model kamery X, potrzebuję zamontować typu Y i wtedy z klientem tak.
Mhm. A, czyli jest... Okej. Mierzy średnicę i ewentualnie do Państwa się kieruje. Dobra. E, czy Państwo też posiadają jakieś kamery, czy tylko uchwytami się bardziej zajmują? Uchwytami. Okej, super.
Uchwyty, no i druga ważna odnoga, maszty monitoringowe, słupy, który, który, z których też się cieszymy, że tak powiem.
Okej, tylko że widzę, że one są dosyć małe.
One są dosyć małe, gdyż no jesteśmy na targach, jest to wersja targowa.
Nie, no właśnie dlatego tak zadaję pytanie, bo oznacza to, że Państwo też mają wysokie maszty.
Tak, więc takie słupy z, z prefabrykowanym fundamentem, który też jest w naszej ofercie i możemy go zamówić, oferujemy nominalnie w rozmiarach trzy, cztery i pięciometrowych.
Mhm. Okej.
Mamy dwa warianty, albo słup z rewizją i z płytkami.
Mhm.
Nie skłamię, jak powiem, że feedback z tych płytek od instalatorów jest fajny, gdyż jest to estetyczne.
Tak, jest bardzo ładne to.
Tak, i nie nastawiamy się na target.
Czy rozumiem, że mówimy o słupach trzymetrowych, załóżmy, bo mnie bardziej interesowałyby słupy trzymetrowe. I teraz, czy one są łączone, czy to jest z jednego elementu zrobione, tak?
Tak jak tutaj stoi, monolit, tak.
Monolit, okej.
Jeden, jeden element, nie, nie mamy w ofercie słupów takich łączonych.
Trzymetrowy słup, cenowo, tak, pi razy drzwi?
Trzymetrowy słup. To zależy, zależy od typu, mamy trzy typy słupów, ten to jest...
No na przykład z tą rewizją bardzo fajny.
No to taki słup do, dostaniemy w okolicach dziewięciuset złotych netto w cenie detalicznej.
Już?
Na zamówienie również możemy odjąć dwa, dwa takie Płytki montażowe i wtedy będziemy mieli na rogu posesji ładny słupek, albo z dwóch stron tą płytkę mieć, na lampę, na kamerę.
Czyli raz mówiąc, można tak naprawdę u Państwa na zamówienie dostosować taki słupek, yy, uchwyty tak samo.
Tak, tak, tak.
Bardzo fajnie, że jest taka firma, która właśnie specjalizuje się tylko w tym, bo naprawdę zapotrzebowanie jest na to. No nie ma co się oszukiwać. Yy, przede wszystkim estetycznie to wygląda, nie? Każdy ma dostęp do cen, czy tylko i wyłącznie firmy? Każdy. Czyli zwykły użytkownik może, yy, że tak powiem, zwykły Kowalski się zarejestruje, będzie miał cennik, może sobie zamówić u Państwa.
Widzi ceny detaliczne.
No o to chodzi, nie? Super, super, właśnie o to chodzi.
Tak, tak, tak.
Żeby każdy mógł sobie coś takiego kupić, nawet yy, zwykły użytkownik domowy, nie? Jak widzicie tutaj, w tym miejscu uchwytów już jest sporo, a jak tutaj panowie powiedzieli, mogą dostosować dla każdego, każdy uchwyt. Jeżeli nie pasuje wam taki, który jest tutaj, napiszcie tutaj do nich. I przede wszystkim, co mi się podoba, to podobają mi się te słupki. Te słupki są zajebiste. A jeszcze tym bardziej, jak tutaj panowie mówią, że słupki można trzy, czterometrowe, pięciometrowe.
Zdarza się i że sprzedajemy słupek dwa dwadzieścia, bo klient potrzebował na L P R-a, na lotnisko.
No, czyli normalnie na wymiar też państwo dorobią.
Tak jest.
Super sprawa, naprawdę. Dobra, wszystkiego dobrego. Na pewno ja się skontaktuję z państwem.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Bardzo fajnie, że jest firma, która specjalizuje się tylko i wyłącznie w uchwytach. To proszę mi powiedzieć, w jakiej firmie jesteśmy. Czy pana mogę nagrywać, czy nie?
Jak najbardziej.
Dobra, to tutaj jesteśmy z tym panem. Witam.
Witam.
I ten pan zareklamuje swoją firmę, powie przede wszystkim, czym się zajmują.
Tak jest. Zajmujemy się redukcją kradzieży, yy, czyli yy, generalnie poza takimi systemami normalnymi, takimi podstawowymi narzędziami typu monitoring, kontrola dostępu, yy, bramki antykradzieżowe, wyróżniamy się systemem yy, ze sztuczną inteligencją.
Mhm. Czyli tutaj ten system to jest tak zwany państwa... O, jestem tutaj. Czyli to, co widzimy tutaj na tym ekranie, to mniej więcej...
Dokładnie, czyli nauczyliśmy, jak wygląda zdarzenie, gdy ktoś bierze coś z półki, chowa za pazuchę, do plecaka.
A, w ten sposób, czyli do sklepów tak zwany ten system mógłby być.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Okej.
Czyli sprzedajemy nasze rozwiązania do sklepów przede wszystkim, ale też apteki, yy, czy drogerie. Mniej więcej tak to wygląda.
Czyli to nie ma znaczenia, do którego sklepu zainstaluje się ten y, system, to jeżeli ktoś weźmie z półki i schowa za pazuchę, ten system wykryje to po prostu.
Dokładnie, dokładnie.
Okej.
Wtedy dostajemy alert na telefon i możemy zareagować.
Mhm.
W czasie rzeczywistym wszystko się odbywa. Yy,
Czy ten system to jest y, firmware jakiś, czy po prostu gotowy produkt fizyczny?
software.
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 Software?
Natomiast do tego dajemy taki box, na którym ten software jest już wgrany.
Okej, czyli A I box tak zwany.
Tak, dołączamy go do rejestratora, więc do już istniejącego monitoringu i analogowego, i I P jak najbardziej się to sprawdza.
No dobra, ale łączymy go do rejestratora po H D M I, czy jak?
Lanem.
Polanie normalnie. To jak on się komunikuje z rejestratorem?
W jaki sposób się komunikuje?
Tak, bo pytam się dlatego, że czy do każdego rejestratora możemy to podłączyć, czy tylko do wybranych modeli?
Do każdego.
Do każdego.
Jedynym, jedyne kamery, których nie możemy obsłużyć tym systemem, to są kamery Wi-Fi, które nie mają rejestratora. Natomiast wszystkie... Y...
Znaczy, to może inaczej zapytam, bo do rejestratora to do rejestratora, czyli rozumiem, że możemy połączyć każdą kamerę tak naprawdę, która posiada protokół ONVIF i po, po ONVIF dodajemy do tego e-boxa.
Hmm?
Czy nie? Czy mylę się?
Nie. Nie. Generalnie kamery podłączamy do rejestratora, wiadomo, rejestrator do, podłączamy do naszego serwera. I on y, analizuje obraz. Czyli dlatego też również analogowe.
Jest w stanie z rejestratora wyciągnąć obraz z kamer?
Tak jest.
No to ciekawe. Okej, czy Państwo już mają takie systemy gdzieś u jakichś przedsiębiorców?
Tak.
W jakichś sklepach zainstalowane już są i działają?
Tak. My dopiero z tym startujemy, natomiast już y, mamy gdzieś tam pierwsze sukcesy, pierwsze sprzedaże.
Okej.
Y, także planujemy i mamy takie cele, żeby szybko rosnąć i zapobiec kradzieżom.
Taki system naprawdę jest potrzebny. Na pewno w sklepach bardzo przydatna rzecz. Bardzo dziękuję. Jak coś w kontakcie.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia. Tak jest.
No pozdrawiam. Naprawdę tutaj bardzo fajny produkt może być. Fajnie by było nagrać taki film z takiego produktu. No i dobra, na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć.